Lata doświadczenia w samorządzie, a teraz w końcu spełnienie politycznego marzenia i praca w Sejmie. Artur Siekaczyński, a dzisiaj moim gościem w studio Dziennika Wschodniego pani poseł Bożena Lisowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa, witam Pana.
Pani poseł, no właśnie, jaka jest różnica między sejmikiem wojewódzkim, pracami na tych niższym, niższych poziomach e, samorządności i władzy, a tym centralnym punktem?
Mhm. Myślę, że praca w Sejmie jest zdecydowanie bardziej intensywna, ponieważ kiedy obraduje Sejm, to obraduje czasami od ósmej aż do dwudziestej drugiej, ponieważ to nie tylko obrady na sali plenarnej, ale także komisje, zespoły, spotkania, posiedzenia klubu. A sejmik zbiera się raz w miesiącu, jak Państwo wiedzą. No i oczywiście dzień przed sejmikiem są komisje. Często nasi wyborcy narzekają, że podczas dyskusji nad określonym projektem ustawy sala plenarna jest pusta, ale nie wiedzą, że w tym czasie posłanki i posłowie mają trzy cztery komisje tematyczne i muszą uczestniczyć przede wszystkim w tych komisjach. Ja mam zaszczyt należeć do Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz do, komi- do Komisji Polityki Społecznej. I dlatego y, chciałabym Państwu wytłumaczyć, że to nie jest tak, że posłowie y, siedzą cały dzień na sali plenarnej. Y, W tej kadencji Sejmu pan marszałek zrobił bardzo fajne rozwiązanie, że głosowania są blok, blokiem, czyli mamy dwie godziny na głosowania zbiorcze, co powoduje, że łatwiej jest funkcjonować zarówno posłom, jak i osobom, które odpowiadają za cały proces legislacji w Sejmie.
Usprawnienia w głosowaniu, a jakieś usprawnienia stricte dla pani w takiej pracy, pomocników teraz więcej?
Jak najbardziej. Mam jednego asystenta społecznego w Warszawie, jedynego w Lublinie. Mam też już wyłonioną dyrektorkę biura poselskiego. dwudziestego szóstego ślubowałam, dwudziestego szóstego czerwca odbyło się zaprzysiężenie mnie na posła ziemi lubelskiej, posłankę, a ósmego lipca miałam już gotowe biuro na Krakowskim Przedmieściu pięćdziesiąt cztery w biurze regionu Platformy Obywatelskiej i cały czas aktywnie pracuję. Biuro ma codziennie dyżury, a w poniedziałki osobiście od Jestem dostępna od samego początku i w każdy poniedziałek można przyjść na konkretną godzinę, wcześniej się umówić w biurze. Także serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcą i mają sprawy do, do mnie jako do posłanki.
Biuro było gotowe bardzo szybko i równie szybko pierwsze projekty nowelizacji ustaw, nowe projekty ustaw. Przede wszystkim chyba ta najważniejsza, czyli ustawa o ochronie zwierząt, tak?
Dokładnie. Wchodząc do Sejmu miałam przygotowanie, ponieważ wcześniej w, ka- w Kancelarii Premiera Rady Ministrów byłam w Radzie Pożytku Publicznego i w Radzie Dialogu z Młodym Pokoleniem i tam też opiniowaliśmy jako strona obywatelska organizacje pozarządowe, jako młodzież, jako też grupa społeczna. Opiniowaliśmy projekty ustaw i tak się składa, że na przykład ustawie, ustawę o zdrowiu zwierząt najpierw opiniowaliśmy w, tych rada, w Radzie Pożytku, a potem tą samą ustawę, znając już jej treści, założenia, mogłam konsultować jako posłanka.
Jakie najważniejsze założenia ustawy, czy też nowelizacji ustawy?
W tej chwili, jeżeli chodzi o ustawę, nad którą pracowaliśmy, to jest ustawa o zdrowiu zwierząt. To jest wdrożenie obowiązujących dyrektyw prawa unijnego, ponieważ poprzedni rząd niestety bardzo opieszale podchodził do różnego rodzaju wdrażania w legislację polską, w prawo polskie, w ustawy polskie dyrektyw i rozporządzeń unijnych. I mamy bardzo dużo właśnie ustaw, które regulują ten poziom, czyli implementację prawa europejskiego do prawa polskiego. W tej chwili na ostatnim posiedzeniu Sejmu, to było już szesnaste posiedzenie, wdrażaliśmy taką ustawę właśnie o prawie autorskim i prawach pokrewnych. To też było implementowanie dwóch rozporządzeń unijnych, których, które miały być wdrożone do dwa tysiące dziewiętnastego roku, a nie zostały i nadrabiamy te zaległości.
No właśnie ta ustawa o, pra o prawie autorskim.
Tak.
Było dużo głosów sprzeciwu, ale nie do końca zostały uwzględnione.
Myślę, że głównym założeniem tej ustawy o prawie autor, o prawach autorskich i prawach pokrewnych to było wdrożenie, implementacja prawa unijnego plus to, co zostało wykonsultowane ze środowiskami osób, które to prawo dotyczy.
Natomiast w tej chwili Sejm pracuje nad tak zwaną dużą ustawą medialną, gdzie będzie znacznie szersza regulacja zarówno praw autorskich, jak również jakby koncentrowania się samorządów na tworzeniu własnych telewizji czy własnych gazet. To będzie wszystko uregulowane prawem, bo w tej chwili jest wolna amerykanka i nie ma tych rozporządzeń. I myślę, że te kwestie, które były zgłaszane przez różne środowiska, których ta ustawa dotyczy, będą wynegocjowane i w procesie szerokiej konsultacji i społecznej, i obywatelskiej, wdrożone w nowym, dużym projekcie medialnym.
A wracając jeszcze do e, sytuacji zwierząt, to tak naprawdę co było największym problemem?
W tej chwili cztery organizacje pozarządowe, między innymi Fundacja Viva, zbiera podpisy pod projektem obywatelskim, pod projektem koordynowanym przez grupę inicjatywną, w której znajdują się przede wszystkim stowarzyszenia i fundacje, które na co dzień zajmują się ochroną zwierząt, ich prawami, ich opieką. I właśnie w, ponieważ w województwie lubelskim nie było żadnego miejsca, gdzie zbierano, można by było złożyć podpis pod projektem tej ustawy, dlatego zaproponowałam, że moje biuro się w to włączy. Oczywiście każdy ma prawo do swojej autonomicznej decyzji. Przy zbieraniu podpisów mamy projekt treści nowelizacji ustawy i przede wszystkim ta nowelizacja rozszerza prawa zwierząt, wprowadza takie zapisy zarówno na poziomie regulacji w samorządach, uściślenie i większa precyzja w ustaleniu prawa i zasad, na jakich mają funkcjonować schroniska dla bezdomnych zwierząt.
Właśnie skończy się e, problem z finansowaniem schronisk, z brakiem pieniędzy w schroniskach?
No właśnie, to do tej pory obowiązek ten ciąży na samorządach. Samorządy na skutek wielu zmian w polskim prawie wprowadzonym przez poprzednią władzę bardzo uszczupliły swoje wpływy do budżetu. Dlatego też ta ustawa będzie wychodzić naprzeciw pewnym ograniczeniom w funkcjonowaniu dobrym, na, poziom, na dobrym poziomie schronisk dla bezdomnych zwierząt.
Będzie jakiś obowiązek przez samorząd dofinansowania schroniska?
Nie, nie, nie. Te, te decyzje w tej ustawie tego nie dotyczą. Natomiast Sejm pracuje razem z Komisją Wspólną Rządu i Samorządu nad nową ustawą, w której będą zapisane prawa większe samorządu do udziału w podatkach, tak aby wyrównać te ubytki, które w tej chwili są w samorządach, aby mogły mieć zachowaną płynność finansową. Także w tej chwili jest bardzo wiele projektów ustaw, które będą procedowane we wrześniu, bo w miesiącu sierpniu, jak Państwo wiecie, Sejm stricte nie funkcjonuje, to znaczy nie ma głosowań, ale oczywiście odbywają się posiedzenia Senatu, odbywa się, <clears throat> odbywają się komisje, odbywają się inne aktywności posłów. Na przykład moje biuro funkcjonuje cały miesiąc sierpień. W poniedziałek, to już mówiłam, każdy świadczy dyżury, ale od miesiąca września wracamy do Sejmu i na wokandzie jest naprawdę kilka ustaw.
Więc czego tak naprawdę będzie dotyczyła w takich szczegółach ta ustawa? Czy bardziej mają się obawiać może osoby pracujące w, przy wyrobie mięsa, że jakoś te zakłady będą w jakiś sposób kontrolowane, czy bardziej może właściciele kotów na przykład, którzy teraz nie mają obowiązku szczepień, chyba że jest to teren zagrożony wścieklizną.
Mhm.
Będzie taki obowiązek, czy może będzie bardziej właśnie zwiększenie takiego nałożenia obowiązku na te przypilnowanie tych kotów wolno wychodzących?
Mhm. Trzy główne filary, które składają się na tą ustawę, to jest ograniczenie bezdomności zwierząt, a to się wiąże z tym, że będą sterylizowane i szczepione, te, które nie są oczywiście zwierzętami hodowlanymi. Drugi filar to jest poprawa poziomu funkcjonowania schronisk dla bezdomnych zwierząt i dodatkowo zwiększenie kontrolingu, zwiększenie nadzoru, bo zdarza się, że niektóre schroniska naprawdę nie respektują podstawowych zasad, ale mamy też wzorcowe, bardzo dobre schroniska, które naprawdę oprócz tych podstawowych działań, które mają w statutach, które narzuca im samorząd, robią dużo więcej. Robią promocję, edukację, spotkania, dni otwarte i tak mogę na przykładzie podać, że schronisko dla bezdomnych zwierząt w Lublinie jest schroniskiem prowadzonym na właśnie bardzo dobrym, wysokim poziomie, z dużą funkcją edukacyjną. Dziś o godzinie czternastej właśnie można się zapoznać z treścią tej ustawy, z założeniami. Na Placu Litewskim zbieram razem z wolontariuszami, z moimi asystentami społecznymi podpisy pod tą ustawą, bo to jest ogromny wysiłek. Nie wiemy, czy ta ustawa wejdzie w życie, czy ta ustawa przejdzie przez Sejm, ponieważ y, musimy zebrać y, sto tysięcy podpisów. To jest ogromna ilość, bo to jest projekt obywatelski. Y, I na to zbieranie podpisów dzisiaj o godzinie czternastej przyjdą właśnie wolontariusze z lubelskiego schroniska y, z pieskami, które są y, pod ich opieką. Z jednej strony, żeby zwracać uwagę mieszkańców na, na to, na potrzebę nowelizacji prawa chroniącego zwierzęta, ale z drugiej strony, żeby pokazywać, że problem bezdomności w Polsce psów, kotów istnieje i że warto pójść do schroniska jako wolontariusz, pomóc, wyprowadzić te zwierzęta, ale też będziemy pokazywać i zachęcać, żeby to schronisko odwiedzić i może zaadoptować jakiegoś bezdomnego zwierzaka.
W takim razie, czy będzie jakiś na przykład wojewódzki albo ogólnopolski program, który zakładałby na przykład darmową sterylizację zwierząt? Bo wiemy, że na przykład w Lublinie mamy taki program raz do roku, no ale ta liczba właśnie, liczba miejsc i jest jakby mocno ograniczona.
To są niewystarczające środki.
Ciężko się w ogóle, powiedzmy to tak kolokwialnie, dopchać do tej kolejki.
Mhm. To prawda. Dlatego to jest tylko projekt, pod którym zbieramy podpisy. On zawiera wiele zapisów nowelizacji. Jeżeli ten projekt e, e, zbierze wymaganą ilość podpisów, a zbieramy te podpisy do dwudziestego czwartego września, trafi on do legislacji i wtedy też dalej będzie poddany konsultacjom. I wtedy te wszystkie uwagi, które się pojawią od tych środowisk, które będą chciały współtworzyć to prawo, będą na pewno uwzględniane. I myślę, że jeżeli chodzi o temat, o który Pan wcześniej zapytał, czyli stabilności funkcjonowania, zwiększenia finansowania dla schronisk, czy nadzoru nad szczepieniami, czy większych środków finansowych na sterylizację i szczepienia, będę na pewno o to zabiegać, jeżeli nie w tym projekcie, to w innym, ponieważ poseł ma bardzo wiele narzędzi, yy, może w, w grupie posłów sam stworzyć inicjatywę ustawodawczą, yy, może składać interpelacje z prośbą o yy, właśnie jakieś yy, konkretne rozwiązania w prawie, może też wydawać oświadczenia poselskie, w których apeluje do konkretnych osób, które są decyzyjne w poszczególnych tematach i na pewno będę to robić, ponieważ kocham zwierzęta, mam, zawsze mam jakieś zwierzątko w domu, w, te, w tej chwili mam kota i uważam, że na posłach ciąży obowiązek no także tworzenia takiego prawa, które będzie bezpieczniejsze i będzie zapewniało naszym małym podopiecznym także godne życie.
Wiemy już, że poseł Bożena Lisowska jest miłośniczką zwierząt, w takim razie i kotów, jak widać, <laughs> ale czymś jeszcze wyborcy, jakby, jakby to powiedzieć, czym jeszcze do wyborców trafiła Bożena Lisowska, że uzyskała taki wynik, że no po wyborach co prawda do Europarlamentu, ale dostała się do Sejmu.
Myślę, że moją aktywnością, wszyscy mnie znają z tego, że jestem bardzo aktywna, składałam zawsze najwięcej interpelacji, prowadzę od dziewięciu lat Nasza Kafe dla seniorów, współpracuję z młodzieżą właśnie w Radzie Dialogu z Młodym Pokoleniem i bardzo bliskie są mi instytucje kultury, problemy społeczne i to przejawia się różnymi projektami, które chcę wdrożyć lub realizować. Na poziomie Sejmu mam już jedenaście wystąpień, mam trzy interpelacje, a minął niespełna miesiąc i trzy plenarne posiedzenia Sejmu, w których uczestniczyłam. Bardzo interesuję się tym, aby wdrażać zmiany korzystne dla wielu środowisk. W tej chwili spełniło się moje marzenie, które miałam na poziomie samorządu, bo chciałam, aby w województwie lubelskim powstał młodzieżowy sejmik. Ale niestety nadal jesteśmy jedynym województwem, które takiego sejmiku nie ma. Sama byłam zaangażowana w zmianę ustaw samorządowych, w tym ustawy o samorządzie województwa, tak aby była podstawa prawna pozwalająca powołać takie ciało, ale jest to zapis o fakultatywności, co oznacza, że jak młodzież się zgłosi czy inne środowiska, to marszałek może powiedzieć tak albo nie. W piętnastu województwach wszyscy marszałkowie powiedzieli tak, super, zgadzamy się, dajemy przestrzeń do działania młodzieży w młodzieżowym sejmiku, a u nas niestety nie ma. I kontynuując tą myśl, to marzenie się spełniło na poziomie parlamentu, bo na ostatnim posiedzeniu Sejmu, to było szesnaste posiedzenie, Sejm przyjął zmianę regulaminu Sejmu w taki sposób, że powstała nowa komisja, Komisja do Spraw Dzieci i Młodzieży. I będę absolutnie ściśle z nią współpracować. I to doświadczenie, które wyniosłam z mojej aktywności w obszarach tworzenia rozwiązań dla młodzieży, Funduszu Młodzieżowego, Rady Dialogu z Młodym Pokoleniem, Będę wdrażać dalej, współpracując z tą komisją.
Czyli nadal jest to co walczyć. Taka aktywność na pewno wiąże się też z bardzo małą ilością czasu, więc już więcej czasu nie zajmujemy. Moim gościem dzisiaj była poseł Bożena Lisowska, a ja zapraszam już na kolejne rozmowy w Dzienniku Wschodnim.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.